Jesteśmy wewnątrz opuszczonej e, remizy O S P. Nie podam nazwy tej remizy. Zobaczcie, ładny kominek, tam ładnie zabudowane szafki, lampa. Tutaj godło Polski albo herb jednostki, nie, zwał jak zwał. Idziemy dalej. Tutaj widzimy zejście do piwnicy, ale nie będziemy do niego wchodzić. Lampa. Okno mocno zarośnięte pajęczynami. Schody na górę, ale nie będziemy po nich wchodzić. Mamy kolejne pomieszczenie. Już trochę zawalone, zniszczone. Widzimy wyłączniki prądu czy coś. Latarki, tu widzimy jakiś stolik, ktoś tam ma farby czy coś. Kolejne ładne okno. Ładny klimat tu jest, muszę, trzeba przyznać. Lampa. Tutaj widzimy, dlaczego nie wejdziemy na strych. Bo stropy są w takim stanie, że każdy krok mógłby być ostatnim. Zobaczcie, jak to wygląda. Zaraz wyjdziemy z obiektu. Pokażę Wam cały budynek, jak wygląda ogólnie. Tutaj pajęczyny, przechodzę przez pajęczyny właśnie. Właśnie zdewastowałem pa-, do pajęczyny. Tutaj zamykamy za sobą, zostawiamy w takim samym stanie, w jakim go weszłem. Wyłączamy panel. Pokażę Wam cały budynek, jak wygląda. Tu ławeczka. Okno, ktoś tu ma rzeczy wędkarskie. O, tutaj resztka jakiegoś z jakiejś zdobyczy, wanna, szafki. Tutaj widzimy, jak to wygląda z tej strony. Tam jest łazienka. Tutaj muszę. Tak. Tutaj widzimy, że się przedzieram przez pokrzywy, zarośla. Nie za fajne uczucie. Tutaj wychodzimy. Są pomieszczenia zakratowane, ale nie da się wejść. A tutaj widzimy drzwi. Ciekawe, czy są otwarte. Sprawdzimy.
O, zamknięte. Nie będziemy na siłę się walić. Tutaj widzimy, jakiej to było jednostki. Da się wejść, otworzyć nie da się do garażu wejść niestety. Możecie zobaczyć, jak to tu wygląda ogólnie. I tutaj.